Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Rekin Biznesu. Mamy poniedziałek. Słuchajcie, zbliża się do nas pewien fakt, który będzie może miał wpływ na to, czy ten świat kryptowalut w następnym etapie, czyli końcówce roku dwa tysiące dwudziestego drugiego może dostać impuls do jakiegoś wzrostu. No jak sam tytuł mówi, pogrom czy rajd kryptowalut, decyzja Fed już drugiego listopada. Pewnie wiele osób powie, no jak inwestowałem, tak będę inwestował, czy ten wpływ, decyzja Fedu będzie miała znaczenie, czy nie będzie. No, dla niektórych nie jest to istotne, ale powiem Wam, że dla niektórych osób, które mogłyby wykorzystać ten właśnie impuls, ten sygnał, e, warto o tym zakomunikować, bo moi drodzy, przecież każdy z nas ma jakąś strategię kupowania kryptowalut i niektórzy grają pod takie wydarzenia, a więc nie wiem, będzie można ustawić sobie longa czy shorta, będzie można ustawić sobie pozycję wejścia w nowe projekty kryptowalutowe, albo też po prostu ustawić sobie pozycję wyjścia, kiedy te wiadomości rzeczywiście będą optymistyczne i kiedy pozwolą nam zrealizować jakieś zyski. Po, pokrótce tak byśmy sobie tutaj przelecieli, jakie scenariusze mogą rozegrać się w tym e, dniu, bo już drugiego listopada poznamy kolejną decyzję Fedu w sprawie stóp procentowych, choć rynki bardziej niż na samej podwyżce stóp skupią uwagę na komunikacie Jeroma Powella, na dalszą część cyklu zacieśnienia monetarnego. A więc tego drugiego listopada to, co ja właśnie powiedziałem, będzie sygnał do tego, w jaki dalszy sposób rynek będzie reagował na to, co będzie działo się w świecie tutaj naszym rzeczywistym, i warto by było sobie to już dzisiaj przemyśleć i pewne wnioski wyciągnąć, jeżeli chodzi, mówię, o te skoncentrowane nasze działania inwestycyjne na kryptowalutach, tak? Mamy i tutaj <clears throat> do tej pory przed niemal każdym zgromadzeniem mieliśmy tak zwany pivot związany z rozdmuchanymi oczekiwaniami Wall Street wobec zmiany polityki Fedu. W końcu Rezerwa Federalna przyzwyczaiła rynki do koła ratunkowego. Tym razem nie chce go jednak rzucić i jak do tej pory patrzymy na tonący rynek z akcji z pokładu statku. Co więcej, członkowie Fed w wypowiedziach komentowali żale płacze z Wall Street, bagatelizując giełdę. Spadek cen akcji ma niewiele wspólnego z niestabilnością finansową. Kolejny raz widzimy, jak władze w U S A nie dba o klasę średnią, w końcu ta stanowi wciąż niższy odsetek całego społeczeństwa.
I chciałbym Wam powiedzieć dwie tutaj zasadnicze rzeczy, moi drodzy. Można sobie ignorować pewne rzeczy, które dzieją się w świecie normalnym, rzeczywistym i nie patrzeć na to, tłumacząc to tym, że dokupuję sobie, bo widzę, że niektórych Twitter dokupuje sobie stale określoną kwotę i stale określone kryptowaluty, akumulując to przed dalszymi wzrostami. Ale jak dobrze wiecie, takie scenariusze, które mogą rozegrać się na w świecie kryptowalut, pozwalają nam wykorzystać te momenty w odpowiednim właśnie czasie. I moim zdaniem ta informacja, która pojawi się drugiego listopada, może mieć taki sygnał do tego, żebyśmy zapakowali sobie jakiś odpowiedni pakunek kryptowalut. I tu dwie rzeczy chciałbym powiedzieć. Ja przygotowuję e, następne wejście do naszego portfela, czyli następne projekty kryptowalutowe, które znajdą się w portfelu Kryptoemerytura i zrobię o tym jutro następny filmik. Pokażę, jakie sobie bym wybrał opcje e, i będzie, będą to trzy nowe projekty do portfela kryptowalutowego. A więc będziemy mieli e, takich projektów, jeżeli one wejdą, dziewięć, ale również e, po tym, co przeczytałem i widzę, co dzieje się na Twitterze i ludzie mówią o tym, że e, nie trzeba wcale inwestować w nowe projekty takie, które są, dają nam stabilną pewność i rozwój, ale wystarczy kupić projekty kryptowalutowe, które są na rynku gdzieś daleko, head, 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 head na CoinMarketCapie i czekać na to, kiedy będzie hossa. I ja postanowiłem, żeby, jak wiecie, na moim kanale uświadamiać i mówić prawdę, zrobić taki eksperyment i założyć portfel nowy e, i kupować to na D E X-a, no gdzie będzie możliwe, takie projekty i takich projektów kupimy sobie pięć, moi drodzy. E, ci ludzie mówią, że e, wystarczy kupić obojętnie jakie projekty, no my znajdziemy te pięć projektów, pięć po pięćdziesiąt dolców, czyli to będzie dwieście pięćdziesiąt dolców i te dwieście pięćdziesiąt dolców zobaczymy, e, jaki przyniesie efekt w ciągu najbliższej hossy, która nadejdzie. I wtedy udowodnimy, pokażemy w zestawieniu portfel kryptoemerytura i portfel ten, który jest rzekomo mówiony, że przyniesie nam ogromne zyski, nawet jak kupimy sobie jakiekolwiek projekty, ale z dalekich, odległych miejsc. I taki eksperyment na moim kanale ja pokażę. Dwa portfele będą, które będą służyły do porównania przy najbliższej hossie. I to będzie jutro najbliższy taki odcinek, o tym porozmawiam. Pokażę i wytłumaczę wszystkie zasady, które będą się odbywały na tym kanale i wszyscy chętni, którzy będą chcieli uczestniczyć ze mną, porównywać sobie później te portfele, porównywać sobie projekty, wtedy to nam da obraz, jak to rzeczywiście wygląda, nie przez spekulacje, nie poprzez tylko rozmowy i krzyczenia, ale poprzez rzetelną pracę, którą tutaj włożymy.
Dalej, kolejny raz widzimy, jak władze U S A nie dba o klasę średnią, to już mówiłem. Rządzący nie liczą się z nią tak bardzo jak z dominującymi niższymi klasami, dodatki socjalne oraz klasę najwyższymi, które dysponują znaczącymi aktywami i faktyczną władzą. Mamy zatem polaryzację i coraz wyższy próg wejścia do wyższych klas. Nie obrażajmy się jednak na aktualne kroki Fedu, są one uzasadnione. I tutaj mamy, moi drodzy, taką prognozę, co może się wydarzyć, jeżeli Fed ogłosi pewne informacje. Podwyżki o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych jest prawdopodobnie nieunikniona i sama w sobie powoduje neutralną reakcję. pięćdziesiąt punktów bazowych wciąż bardziej prawdopodobne od stu punktów bazowych, zasko-, zaskoczenie biorąc pod uwagę gołębią linię Fundacji Fed w ostatnim czasie. Eee, później mamy cztery i pół, stopa do końca roku może okazać się przesadnie jastrzębia. Fed może zdecydować się na dwadzieścia pięć punktów bazowych. Mała szansa na to, że Fed wskaże decyzję podwyżki o dwadzieścia pięć punktów bazowych na grudniowym posiedzeniu. I, e, błędnie byłoby sądzić, że Fed przestanie na takich podwyżkach. Prawdopodobnie chce zgodnie ze strategią front loading przenieść stopy do okolic czterech i pół procent, możliwie pięciu procent w przyszłym roku i sprawdzić, jak zareaguje inflacja, ponieważ efekt podwyżek nie następuje automatycznie, trwa miesiącami, jednak cztery i pół procent zbliża się do okolic pięciu procent, które zdominowały komunikac-, e, komunikację bankierów. Rynki mogą zacząć odbierać to jako najgorsze za nami. Każda wzmianka o podwyżkach wynoszących dwadzieścia pięć i pięćdziesiąt punktów bazowych będzie odbierana przez Wall Street głęboko i prowzrostowo dla akcji, prawdopodobnie również dla kryptowalut. A więc słuchajcie, jeżeli drugiego listopada rzeczywiście będziemy mieli, a, taką, e, lekką, lekki wzrost tych punktów bazowych, może to poz-, spo-, spowodować, że będzie ożywienie na rynkach. I mm, warto wtedy, moim, moim zdaniem, realizować swoje zyski przed następnym, e, ogłoszeniem Fedu. E, oczywiście te zyski, które mamy przygotowane, no bo przecież nikt nie będzie sprzedawał ze stratą. Ale jeżeli te punkty bazowe będą w okolicach siedemdziesięciu pięciu do stu, no to warto by było sobie zapakować następne port-, do portfela projekty, bo uważam, że będzie spadek, tak? E, ta kumulacja ni-, dla niektórych będzie korzystna, jeżeli chodzi o kupowanie tych projektów w dołku. Wydaje się, że pivot, e, na decyzję drugiego listopada wydaje się uzasadniony, biorąc pod uwagę gołębie komentarze Fedu, które jak do tej pory nie mają miejsca w przypadku poprzednich zgromadzeń. Dodatkowo według The Wall Street Journal bankierzy podejmują korzystniejsze dla giełdy decyzje w kolejnych, e, zgromadzeniach. I tu mamy projekty podwyżek stóp procentowych, zakładamy i tak dalej, i tak dalej. Nie będę się tym zajmował. Wykres pokazuje stabilność strefy euro. I tutaj mamy koniec artykułu i teraz moje kilka zdań na ten temat, moi drodzy, bo warto o tym powiedzieć. Mówiłem już, że będzie to moment do wykorzystania, ale Często jest tak, że te, ta cała otoczka, która się buduje do tego świata kryptowalut, ma również odzwierciedlenie pokrewne, bo można to wywnioskować, że zobaczcie, jak będzie rósł rynek akcji, pewnie też będzie wzrastał rynek kryptowalut. I takie plany, które ja zakładałem kupowania akcji na polskim rynku papierów giełdowych, na razie pozostawiam po prostu gdzieś na, na, na dalszy temat, dlatego że jeżeli czytamy, jakie są nastroje na polskim G P W, no to nic dobrego tam nie wynika i nie chcę topić następnych pieniędzy, kiedy do, nie pojawią się takie dobre wiadomości, ale też również u nas, na naszym podwórku, tak? Jak wiecie, kryzys energetyczny i te wszystkie kryzysy, które otaczają dzisiejszy świat, mają wpływ na to, co się dzieje na rynkach finansowych i naprawdę nie ma tu żadnej na razie pozytywnej wiadomości, która mogłaby to zmienić w najbliższym czasie. Wszyscy będą zwracali uwagę na drugiego listopada i to, co zadzieje się w Stanach Zjednoczonych. Oczywiście są wojny i można teraz sobie przypomnieć to, co dzieje się na przykład, że Hongkong powraca do tego, żeby być największą, można powiedzieć, państwem świata kryptowalut, że powstaje wojna walutowa między Chinami a Stanami Zjednoczonymi, że Chiny układają się z, z Rosjanami, jeżeli chodzi o ten pakiet wymienny materi- oparty na juanie i cyfrowych walutach, a więc tych rzeczy naprawdę wokoło jest ogromna ilość i codziennie możemy e, i dostarczane są nowe jakieś e, wiadomości, które mają wpływ na cały rynek finansowy i obserwując to wszystko możemy sobie poskładać do kupy wszystko i cały czas e, mieć w zanadrzu to, że my nie, jeszcze nie zakończyliśmy tej drogi, która e, zostanie, zostanie to zinterpretowane jako zakończenie kryzysu. No to jest cały czas przed nami i, i ci wszyscy filozofowie, ci wszyscy doradcy, którzy pojawiają się w świecie i tutaj Twittera, i, i telewizji, i, i różnych mediów, YouTube'a i tak dalej, Twittera, i Instagrama i tak dalej, cały czas wieszczą nam e, dopiero najgorsze przed nami. I to zabieranie tej naszej wolności i zabieranie wszystkiego, co jest w obrębie naszego życia. I ostatnio nawet przeglądałem taką, takie informacje dotyczące się tego efektu cieplarnianego i od czterdziestu lat jest cały czas mówione o tym, że ten efekt jest cały czas, kumuluje się i idzie do góry, a niektóre wykresy i badania, które pokazują tą koniunkturę w w Fahrenheitach podawane przez ten okres tych, tych całych lat równa się jeden stopień do góry. A więc rzeczywistość, i zresztą teraz mamy tą aferę szczepionkową, jeszcze chciałbym też właśnie to nawiązać, do, może dla niektórych się wydaje to nieadekwatne do świata finansów, ale to pokazuje tak, moi drodzy, naprawdę jaki jest dzisiejszy świat, e, który pędzi na, cały czas do przodu i nie ma nic wspólnego z tym, co jest przekazywane ludziom w, w środkach medialnych. Co innego się mówi, a jaka, in, jaka i inna jest prawda. Takich przykładów, mówię, je, można mnożyć i liczyć na palcach. Mówię, i teraz świat szczepionek i w Kanadzie już przepraszają, że, że to wszystko było bezsensowne, <clears throat> że nikt tego nie zbadał do końca, że ludziom podawano po prostu nie wiadomo nawet co. Niektórzy mówią, że to, co zagrażało życiu i zdrowiu nawet zwierząt, a my to przyjmowaliśmy. A więc zobaczcie, warto naprawdę, to co ja powtarzam, mieć swoje indywidualne zdanie, swój indywidualny plan, nie opierający się w ogóle na tym całym świecie i szumie medialnym. Róbmy po prostu swoje i e, zakładajmy takie pozycje, róbmy takie inwestycje, które są e, sensowne, przemyślane i nie oparte tylko na, tych, na tym szumie medialnym. Zobaczymy, ostatnio mamy tego tapso, tap, Aptosa, przepraszam, który naprawdę wywołał burzę w świecie kryptowalut. Zobaczymy za jakiś czas, gdzie to będzie się znajdowało. Na razie jest ogromny szum, ilość powstających projektów, ilość najróżniejszych rzeczy wokół tego blockchaina, a zobaczymy, kiedy przyjdzie naprawdę gorszy moment, jak to wszystko wytrzyma. Hype robi robotę tylko i wyłącznie, ale na jak długo zobaczymy. Dziękuję serdecznie za dzisiaj. Jutro zapraszam na ten odcinek Kryptoemerytura z Rekinem Biznesu, bo będziemy omawiać tą strategię drugiego portfela i pierwszego portfela, a więc rzeczy, które są konkretne i które konkretnie będą pokazywały, jak kształtuje się cena, zysk w odniesieniu przez okres bessy, a później i hossy. Dzięki bardzo, do jutra, cześć.